Z Ewangelii według świętego Mateusza. Setnik rzekł: Panie, nie jestem godny, abyś wszedł do mojego domu, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Przypomina mi się pewien młody człowiek, który powiedział mi, że do niedawna, gdy miał stanąć przed obliczem Matki Bożej tu na Jasnej Górze, to wpierw szedł do spowiedzi, żeby być przed nią czystym. A ostatnio odkrył, że trzeba wpierw spotkać się z matką, żeby się dobrze i pięknie wyspowiadać, żeby dostać łaskę głębokiej spowiedzi. Mówię o tym dlatego, że setnik z dzisiejszej Ewangelii rozumie, co to znaczy wpuścić Jezusa do swojego domu. Rozumie, jak wielką to oznacza zmianę, jak gigantyczny przełom i całkowicie czuje się niegodny do tego, by mieć takiego gościa. Tymczasem Jezus wcale nie zważa na to, czy jesteśmy godni. Najchętniej przychodzi do grzeszników, najchętniej przychodzi do tych, którzy mają nieuporządkowane życie i chce nam dawać łaskę do tego, byśmy stawali się piękni i czyści i Jego godni. Do zobaczenia jutro.